Po dłuższym czasie w serii wracamy do Wielkiej Brytanii, gdzie opowiem Wam o klubie, który choć obecnie jest w niższej lidze, jeszcze na początku dwudziestego pierwszego wieku aspirował do europejskich pucharów. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Uzupełniłem ostatnio koło losujące, które dzisiaj wylosowało Wam popularnych The Pompies, czyli Portsmouth. Zapraszam Was na Fratton Park. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku znany brytyjski architekt Arthur Edward Cogswell założył klub piłkarski Portsmouth Association Football Club. Data ta nie jest oficjalną datą założenia klubu, natomiast warto wspomnieć, iż w pierwszym założonym w tym mieście klubie, który w przyszłości złożył się na utworzenie klubu znanego nam obecnie, swego czasu występował autor książek o Sherlocku Holmesie Sir Arthur Conan Doyle, który pod pseudonimem A C Smith był pierwszym w historii bramkarzem tego klubu. Podkreślam, nie był to ten sam klub co Portsmouth, które znamy obecnie. Nie znalazłem informacji odnośnie pierwszych w historii strojów zespołu, natomiast pierwsze, które przywdziewali w lidze, co datuje się na sezon tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset, to co ciekawe łososiowo-różowe koszulki i białe spodenki. Dominujący kolor niebieski pojawił się na koszulkach dopiero w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Rok później klub zaprezentował swoje pierwsze w historii logo, które podobnie jak obecne zawierało ośmionożną złotą gwiazdę nad półksiężycem na niebieskim tle. Symbolika pochodzi od króla Ryszarda pierwszego, który w dwunastym wieku podarował ten symbol miastu po zabraniu go z Cypru od cesarza bizantyjskiego. Portsmouth A F C nie było jedynym klubem w mieście. Istniało także amatorskie Portsmouth Town, pomimo iż tak naprawdę samo Portsmouth miastem stało się dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. jedenaście lat po utworzeniu Portsmouth A F C utworzone zostało także Royal Artillery F C, które było klubem żołnierskim stworzonym przez żołnierzy dla żołnierzy w dokładnie tym samym mieście. Dla nas i dla historii klubu kluczowy jest natomiast rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. To właśnie wtedy, piątego kwietnia, John Brickwood, właściciel browaru, założył Portsmouth Football and Athletic Company Limited.
W mieście liczono na zainteresowanie klubem podobne jak zespołami w północnej części kraju, więc spora część ówczesnej arystokracji zaangażowała się w funkcjonowanie klubu. Jedną z pierwszych inwestycji po utworzeniu zespołu było istniejące do dziś i wciąż aktywne boisko, które z czasem przerodziło się w stadion Fratton Park, które obecnie mieści niecałe dwadzieścia jeden tysięcy widzów. Oficjalne otwarcie odbyło się piętnastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Pierwszym trenerem w historii klubu został Frank Brettle, który był osobą, która pomagała zbudować od podstaw inny klub, Everton. Portsmouth natomiast dzięki możnym właścicielom z miejsca stało się silnym klubem, zajmując drugie miejsce w debiutanckim sezonie w Southern Football League Division one. Pierwszy mecz o punkty rozegrali przeciwko Chatham Town i wygrali jeden do zera. Pokonali także Southampton dwa do zera w pierwszym w historii meczu na Fratton Park. Niedługo potem, w latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset trzy, aż trzy razy z rzędu wygrali Western Football League. Pierwszym wielkim wydarzeniem dla klubu był pojedynek w F A Cup przeciwko Manchesterowi United w sezonie tysiąc dziewięćset sześć tysiąc dziewięćset siedem. Rekordowy na tamten dzień tłum ponad dwudziestu czterech tysięcy widzów oglądał na stadionie w Portsmouth remis dwa do dwóch, by potem sensacyjnie cieszyć się z awansu po triumfie dwa do jednego na Old Trafford. Pierwsze problemy klubu pojawiły się jednak kilka lat później. Kryzys finansowy sprawił, że w tysiąc dziewięćset jedenastym roku spadli z ligi. Rok później klub na krótki okres czasu musiał wręcz przestać istnieć, by móc wystartować z czystą kartą i bez długów. To właśnie wtedy zaczęli nosić niebieskie stroje oraz utworzyli pierwsze logo. Rozwój klubu przerwała jednak wojna. Tuż po niej klub został wybrany do trzeciej ligi jako jeden z założycieli. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku wygrali ligę i awansowali na drugi poziom rozgrywkowy w Anglii, a w pierwszym debiutanckim sezonie na tym poziomie zajęli wysokie czwarte miejsce, tuż za Derby County, Manchesterem United oraz Leicester City. Trzy lata później, tuż za Middlesbrough, pierwszy raz w historii awansowali do pierwszej dywizji. Gdy w sezonie tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć zaliczyli największą w historii porażkę zero do dziesięciu z Leicester, nikt nie przypuszczał, że w tym samym sezonie dotrą do finału F A Cup. Po pokonaniu między innymi Chelsea, West Hamu i Aston Villa przegrali dopiero zero do dwóch w meczu finałowym przeciwko Boltonowi Wanderers. Po raz kolejny przegrali finał Pucharu Anglii pięć lat później w meczu przeciwko Manchesterowi City. Po raz trzeci w finale zagrali w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i w tym przypadku powiedzenie do trzech razy sztuka ziściło się, a Portsmouth pokonało Wolverhampton cztery do jednego, wygrywając swoje pierwsze wielkie trofeum. Dzięki wybuchowi drugiej wojny światowej Portsmouth stało się zespołem, który najdłużej w historii, bo aż przez siedem lat, dzierżył tytuł zdobywcy tego trofeum.
To jednak właśnie lata powojenne okazały się tymi, gdy Portsmouth odnosiło największe sukcesy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku byli faworytami do wygrania pierwszego w historii angielskiego futbolu dubletu, jednak przegrali w F A Cup z Leicester. Udało im się natomiast triumfować w lidze, gdzie o pięć punktów wyprzedzili Manchester United i po raz pierwszy w historii zostali mistrzem Anglii. Co więcej, ekipa prowadzona przez trenera Boba Jacksona rok później obroniła trofeum, wyprzedzając Wolverhampton bilansem bramkowym. Dzięki temu Portsmouth stało się i do dziś jest jednym z zaledwie pięciu angielskich klubów, które po drugiej wojnie światowej potrafiły obronić tytuł mistrzowski. Niestety to by było na tyle. Kolejne sezony wyglądały dużo gorzej i zaledwie trzy lata później Pompies zakończyli sezon na czternastym miejscu, niewiele nad strefą spadkową. Stali się klubem, który pomimo ciągłej gry w pierwszej lidze częściej bił się o utrzymanie niż o topowe miejsca. No i niestety w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zakończyli sezon na ostatnim miejscu w tabeli, co oznaczało spadek po trzydziestu dwóch latach w First Division. W pierwszym sezonie po spadku zabrakło dwóch punktów, by zaliczyli dwa spadki w dwa lata. Na ich szczęście utrzymali się, choć tylko przez rok. Już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku witali się z trzecią ligą. W latach siedemdziesiątych ich sytuacja była jeszcze bardziej dramatyczna. Po kolejnym awansie i spadku znów do trzeciej ligi ponownie przydarzyły im się problemy finansowe, które omal nie doprowadziły nie tylko do spadku na czwarty poziom rozgrywkowy, ale nawet do bankructwa. Byli też znani jako jeden z klubów z Anglii z najbrutalniejszymi chuliganami na trybunach w tamtym okresie. Po ostatecznym spadku do czwartej ligi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku powrócili dwa lata później i niemal od razu awansowali też na drugi poziom rozgrywkowy. Pomimo odpadnięcia w F A Cup w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku z ich odwiecznymi rywalami z Southampton, przynajmniej był to sezon, który rozgrywali już w drugiej lidze. Do First Division awansowali z powrotem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, lecz z powodu problemów finansowych ponownie spadli po zaledwie sezonie. Klub starał się podnieść dzięki nowemu właścicielowi Milanowi Mandariciowi, który na stanowisku trenera w dwa tysiące drugim roku zatrudnił Harry'ego Redknappa. Ten sprowadził doświadczone nazwiska jak Tim Sherwood czy Paul Merson. Z marszu stali się mistrzem z osiemnastoma punktami przewagi nad strefą barażową i pewnym awansem do Premier League. Królem strzelców został bułgarski napastnik Portsmouth Swietosław Todorow, a w drużynie błyszczeli choćby obrońca Matthew Taylor czy bramkarz z Trinidadu i Tobago Shaka Hislop.
Redknapp wzmocnił drużynę doświadczonymi weteranami Patrickiem Bergerem i Teddym Sheringhamem. Dzięki wybitnym wynikom w meczach domowych Portsmouth zakończyło pierwszy w historii sezon w Premier League na trzynastym miejscu. Za plecami wyników rosły nieporozumienia między prezesem Mandariciem i trenerem Redknappem. Po zakontraktowaniu nowego dyrektora sportowego bez zgody trenera, Redknapp wraz ze sztabem zrezygnował w połowie kolejnego sezonu. Dzięki spadkowi z ligi Southampton w dwa tysiące szóstym roku po raz pierwszy od czterdziestu sześciu lat Portsmouth grało w wyższej lidze niż swoi odwieczni rywale, jednak musieli pożegnać swojego najlepszego napastnika ostatnich lat, czyli Nigeryjczyka Yakubu. Niedługo później część akcji sprzedana została rosyjskiemu biznesmenowi Aleksandrowi Gajdamakowi, co wiązało się ze sporym zastrzykiem gotówki. Zaczęli od mniej znaczących nazwisk jak Pedro Mendes, Benjani czy Nopa Maro, a do klubu powrócił Redknapp. To, pomimo koszmarnego startu sezonu, dało w dwa tysiące szóstym roku utrzymanie Portsmouth. Potrzebowali nowych, doświadczonych twarzy i tak się stało. Glenn Johnson, David James, Sol Campbell, Nwankwo Kanu czy Niko Kranjčar. Ich naprawdę dobry sezon omal nie zakończył się grą w europejskich pucharach. Z końcem sezonu jednak pomimo dziewiątego miejsca zrezygnowali z występu w Pucharze Intertoto, a ich miejsce zajęło Blackburn. Co się jednak odwlecze, to nie uciecze, a sezon dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy był ich najlepszym od ponad pięćdziesięciu lat. Między innymi pokonali Reading aż siedem do czterech, co do dnia dzisiejszego jest wynikiem z największą ilością bramek w historii ligi. W lidze zakończyło się na ósmym miejscu, natomiast dzięki triumfowi nad faworytami United w półfinale F A Cup po raz czwarty w historii trafili do finału. Tam po bramce Kanu pokonali jeden do zera Cardiff. Już wtedy w zespole grały takie gwiazdy jak między innymi Sulley Ali Muntari, Milan Baroš, Lassana Diarra czy Jermaine Defoe. Trafili do Pucharu UEFA, gdzie w kwalifikacjach wyeliminowali Vitorię Guimarães. Później jednak w pięciozespołowej fazie grupowej pokonali wyłącznie Heerenveen, remisując z Milanem i przegrywając z Bragą oraz Wolfsburgiem. Klub zarabiał na transferach, jednak już po raz trzeci w historii nastał kryzys finansowy. Odejście kluczowych zawodników sprawiło, że w kolejnym sezonie zespół wygrał zaledwie siedem meczów, a za siedemdziesiąt milionów długu odjęto im dziewięć punktów w tabeli. To oznaczało spadek, po którym do dnia dzisiejszego się nie podnieśli. Dwukrotny mistrz Anglii spadł do Championship, gdzie problemy się nie skończyły. Zaliczyli trzy spadki w cztery lata i po odjęciu dziewięciu punktów w Premier League odjęto im dziesięć w Championship dwa sezony później, a następnie kolejne dziesięć punktów, kiedy z League One spadali do League Two. W dwa tysiące piętnastym roku zaliczyli swój najgorszy sezon w historii, zajmując szesnaste miejsce w czwartej lidze angielskiej. Obecnie, po dwóch awansach, wrócili na zaplecze pierwszej ligi, choć wciąż należy zaliczać ich przed nowym sezonem jako jednego z kandydatów do spadku. Tak na przestrzeni lat zmieniało się logo Portsmouth.
W dwa tysiące siedemnastym roku nowym właścicielem i prezydentem klubu został Michael Eisner, amerykański biznesmen, a trenerem od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest trzydziestodziewięcioletni John Mousinho, nie mylić z Jose Mourinho. W dwudziestym pierwszym wieku przez klub przewinęło się sporo trenerów, w większości przypadków koszmarnych, jak Alain Perrin, Guy Whittingham, czy przede wszystkim w ich najlepszym momencie legenda Arsenalu Tony Adams, który wygrał zaledwie cztery z dwudziestu dwóch meczów, w których prowadził zespół. Najwięcej meczów w historii Portsmouth rozegrał Jimmy Dickinson, osiemset dwadzieścia osiem spotkań, które miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Dickinson spędził w klubie całą swoją karierę. Najwięcej bramek natomiast zdobył Peter Harris w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, dwieście jedenaście bramek we wszystkich rozgrywkach. Najmłodszym piłkarzem w historii był Joe Hancott, który w meczu pucharowym w dwa tysiące siedemnastym roku wystąpił mając szesnaście lat, pięć miesięcy i osiem dni. Na liście najstarszych w pierwszej dziesiątce jest aż czterech bramkarzy, a rekordzistą jest Dave Beasant. Angielski bramkarz miał czterdzieści trzy lata, jeden miesiąc i jeden dzień, gdy zagrał w dwa tysiące drugim roku przeciwko Manchesterowi City. W historii dla Portsmouth grało zaledwie dwóch Polaków, którzy łącznie wystąpili w trzech spotkaniach. W sezonie dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym w Premier League dla Pompies dwa mecze rozegrał Emmanuel Olisadebe po transferze z Panathinaikosu. Inny napastnik Sebastian Olszar grał dla Portsmouth chwilę wcześniej w dwa tysiące czwartym roku i rozegrał trzydzieści cztery minuty w spotkaniu F A Cup, zanim odszedł do Polonii Warszawa. Peter Crouch jest najdroższym w historii transferem Portsmouth. Za angielskiego napastnika zapłacili w dwa tysiące ósmym roku blisko czternaście milionów euro. Za dwadzieścia i pół miliona latem dwa tysiące dziewiątego roku z klubu do Liverpoolu odchodził natomiast Glenn Johnson, pięćdziesięcioczterokrotny reprezentant kraju. Najlepszą jedenastkę Portsmouth wybrałem spośród zawodników, którzy znajdują się w klubowej Galerii Sław. Trafili do niej Alan Knight, Phil Gunter, Linvoy Primus, Andy Awford, Jimmy Dickinson, Norman Piper, Alan McLaughlin, Harry Harris, Guy Whittingham, Peter Harris i Ray Hiron. Pamiętacie początek dwudziestego pierwszego wieku i ten zespół starzejących się gwiazd Portsmouth? A może chcielibyście jeszcze zobaczyć ten zespół w Premier League w przyszłości? Zostawcie swoje opinie na dole w komentarzach. Zostawiajcie także łapki w górę oraz subskrypcje, jeśli Wam się podobało. Na dziś ode mnie to tyle. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.